W nocy z pierwszego na drugiego października w małym, kilkunastotysięcznym miasteczku Wolsztyn w województwie wielkopolskim doszło do prawdziwej tragedii. W hotelu MOSiR spotkała się para ludzi, którzy jeszcze niedawno byli w związku, dwudziestoośmiolatek i jego dwudziestopięcioletnia była partnerka. On odebrał jej życie, później próbował odebrać je sobie. Nie udało się mu od razu, ale zmarł kilka godzin później w szpitalu. Okazało się, że ten mężczyzna jest, może nie bardzo znanym, ale kojarzonym przez wiele osób z TikToka i YouTube'a twórcą internetowym i bohaterem nagrań twórców kanału Pan z Lombardu. Miał na imię Patryk, w internecie występował jako Jagodzianka. Przychodził do tytułowego Lombardu w Drezdenku, interesował się muzyką, w szczególności hip-hopem i rapem i był znanym kolekcjonerem płyt oraz kaset. Wielokrotnie zastawiał część swoich zbiorów w Lombardzie, lecz później je wykupował, często wydając na to znaczne kwoty.
I co ci mogę powiedzieć? No na pewno ci ludzie za to dadzą dużo. Tylko że ja nie chcę sprzedać, tylko zostawić.
Czyli odbierzesz sobie.
Oczywiście, że tak. To są moje jagodzianki, jakby to Maliś powiedział.
Pokaż.
<laughs>
Jeden z twórców kanału nagrał nawet film z komentarzem do całej sytuacji.
Moje kondolencje dla rodziców tej dziewczyny, a jeżeli chodzi o niego, to brak mi słów.
Co dokładnie wydarzyło się tej nocy? Patryk Jagodzianka był przez dziesięć miesięcy w związku z Klaudią. Przyjechał do Wolsztyna, bo to były rodzinne strony jego partnerki, właściwie byłej partnerki, żeby oddać jej rzeczy po rozstaniu. Klaudia przyjechała do hotelu z koleżankami, które miały na nią czekać. Prawdopodobnie obawiała się swojego byłego partnera, no i umówiła się w związku z tym z nimi, że jeżeli długo nie będzie wracała z tego jego pokoju, no to mają się zainteresować, co się z nią dzieje, zadzwonić do niej. No i tak zrobiły, zadzwoniły do niej, dzwoniły kilka razy. Początkowo nikt nie odbierał, później odebrał mężczyzna i twierdził, że nie zgadza się, żeby przecha- przekazać telefon swojej mm, byłej partnerce. Wtedy koleżanki zadzwoniły na numer sto dwanaście, przyjechała policja i w pokoju zastała nieżyjącą już Klaudię i Patryka, który zadał sobie rany, próbując odebrać sobie życie. Rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Poznaniu, prokurator Łukasz Wawrzyniak, w rozmowie z portalem fakt kropka p l przekazał, że z wstępnych ustaleń wynika, że kobieta zmarła od licznych ran ciała zadanych narzędziem ostrokrawędzistym. Mężczyzna zmarł w szpitalu. Na jego ciele ujawniono również rany od takiego narzędzia. Kluczowe w ustaleniu mechanizmu ich śmierci będą badania sekcyjne. Sekcja zwłok ofiar odbędzie się w poniedziałek. Ta sytuacja uczy nas tego, że jeżeli jest jakiekolwiek zagrożenie, podejrzenie, że ktoś jest nieobliczalny, wybuchowy, To wielkim błędem jest spotykać się z nim sam na sam w pokoju hotelowym czy w jakimś prywatnym mieszkaniu. Tutaj ewidentnie zagrożenie było, bo były te koleżanki, które miały stać na czatach. Oczywiście nie znamy szczegółów sprawy i zawsze, kiedy ktoś okaże się niebezpiecznym psychopatą, który chce komuś odebrać życie, no to będzie mógł to zrobić nie tylko w pokoju hotelowym, ale będzie mógł próbować wszędzie. Tylko że w przypadku, kiedy do spotkania dojdzie w miejscu publicznym, na przykład w restauracji, wyobraźmy sobie, że te rzeczy byłyby przekazywane w restauracji, a nie w pokoju, no to jest większa szansa, że nawet jak ktoś z-, będzie próbował zrobić coś strasznego, to znajdzie się inna osoba, która go powstrzyma, przestraszy, odciągnie. Do pokoju hotelowego czy prywatnego mieszkania powinniśmy chodzić z osobami, które rzeczywiście już zasłużyły na nasze zaufanie. Na pewno wszystkiego w życiu nie można przewidzieć, ale warto patrzeć, jakie są zagrożenia i nie narażać swojego życia. Oglądajcie moje filmy. Do zobaczenia.